Cześć, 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 witajcie moi drodzy, ja jestem Axerfish i witam was dzisiaj w kolejnej opinii o mandze. Wiem, że było ich ostatnio dość sporo i będzie ich jeszcze więcej. Mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie. Dzisiaj na celowniku manga e, Junjiego Ito, czyli gościa, który jest bardzo popularny ze względu na horrory, które tworzy, i manga nazywa się Black Paradox. Jeszcze taka mała informacja, jako że posiadam dwa identyczne tomy tej mangi, to zdecydowałem, że jeden z nich powędruje do was, dlatego pod koniec tej opinii, tej recenzji ogłoszę krótki konkursik, w którym powiem, co trzeba zrobić, żeby tą mangę wygrać. Oczywiście wygra tylko jedna osoba, ponieważ nie mam więcej tomów do e, oddania wam, ale myślę, że ta jedna osoba będzie zadowolona. E, zasady konkursu również będą dość, e, myślę, że jasno przedstawione, dlatego też zobaczymy, kto z was e, wygra tą mangę, do kogo ten oto tomik piękny powędruje. A teraz przechodzimy już do recenzji. Słuchajcie, na początek krótki opis fabuły. O czym ta manga w ogóle jest? No więc, nie ukrywam, że ciężko mi zbyt dużo powiedzieć o fabule tej mangi, gdyż jest to po prostu jej jednotomówka i zdradzenie zbyt wiele mogłoby wam po prostu popsuć zabawę z czytania tej mangi. Mimo wszystko postaram się tak bardzo ogólnie przedstawić początek chociażby, jak to wszystko się rozpoczyna. No więc była sobie pewna strona internetowa o nazwie Black Paradox i czterech użytkowników tej strony umówiło się na spotkanie, gdzie mieli wspólnie popełnić samobójstwo. Każda z tych osób opowiada, że jej motywem, dla którego chce popełnić samobójstwo, było spotkanie jej sobowtóra. I nagle niespodziewanie koło tej czwórki osób samochodem przejeżdżają ich sobowtóry. Rozumiecie to? Wiem, że mindfuckowe, ale tak się właśnie stało i od tego momentu rozpoczyna się jakby cała seria takich dziwnych, tajemniczych wydarzeń, które nasi bohaterowie postanawiają wyjaśnić przed dokonaniem samobójstwa. I właściwie e, chyba najważniejszym z tych dziwnych zjawisk jest odkrycie bramy do takiego dziwnego, innego świata, w którym znajduje się masa takich przedziwnych, tajemniczych kamieni. Czym te kamienie tak naprawdę są oraz jak te wszystkie sytuacje wpłyną na zachowanie e, i psychikę bohaterów, tego wam już nie zdradzę, ponieważ to jest sens tego, co w tej mandze się właśnie znajduje. To jest sens fabuły tej mangi. Mogę jedynie dorzucić, że tą mangę bardzo przyjemnie się czyta, ponieważ ze strony na stronę dowiadujemy się coraz to nowszych rzeczy, coraz to nowszych faktów, a wszystkie te rzeczy, których się dowiadujemy, są powiązane z decyzjami podejmowanymi przez bohaterów tej mangi. Niektórzy z nich y, zaczynają wariować, niektórzy z nich postępują słusznie, niektórzy okazują się być totalnymi sukinsynami. yy, I wszystko zależy od ich nastawienia, od ich cech, od ich stanu psychicznego. I chociaż na początku te postacie wydają się być takimi kompletnymi randomami, jak widzicie, yy, z wyglądu nie wyglądają jakoś specjalnie, szczególnie, nie wyróżniają się niczym, to nic bardziej mylnego, moi drodzy, ponieważ yy, właśnie podczas czytania tej mangi dowiadujemy się, że każda z tych osób ma inny charakter i każda osoba wyróżnia się jakimiś innymi cechami. Dlatego też Postacie są świetnie wykreowane według mnie w tej mandze, przynajmniej ze względu na e, ich charakter, niekoniecznie ze względu na wygląd. Nie wiem za bardzo, jak Black Paradox ma się do innych mang Junjiego Ito, ponieważ jest to pierwsza jego manga, którą przeczytałem. Zamierzam przeczytać więcej, ale jak na razie e, tylko Black Paradoxa e, miałem okazję poznać. Mimo wszystko e, nie mogę zaprzeczyć, że jest to tytuł dojrzały i świadczy o, o tym nie tylko fabuła, ale również rysunki, od których mrocznością bije na kilometr. E, z pewnością świetne, świetnie są pokazane e, mimiki postaci, mimiki twarzy postaci, e, które niby wydają się takie naturalne e, i świetnie narysowane, świetnie odwzorowane, ale mimo wszystko budzą często grozę i wydają się być takie, no, psychiczne. E, I dlatego nadają klimat tej serii, tej mandze. Oprócz tego świetnie narysowane są te paranormalne zjawiska, które, e, które właśnie w tej mandze już mówiłem wam, że się znajdują. No i bardzo są one szczegółowo przedstawione, dlatego też manga cieszy oko, z pewnością. Te rysunki są mroczne, mogą być momentami nawet straszne, ale z pewnością są świetne. Na końcu tej mangi znajdują się jeszcze dwie inne historie Junjiego Ito, tak więc znajduje się tutaj nie tylko Black Paradox, ale również historia, która się nazywa Lizawa, czyli o dziewczynie, która biega po mieście i liże ludzi, no i również jest upiorny pawilon, tak więc mamy dwie dodatkowe historie, ale mimo wszystko Black Paradox to jest to, dlaczego powinniście tą mangę kupić, ponieważ Black Paradox, Black Paradox jest tutaj najbardziej wartościowy oczywiście. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do tego konkursu, który obiecałem na początku tego odcinka, więc aby wygrać ten oto tomik Black Paradoxa, który właśnie trzymam w ręce, musicie e, podołać pewnemu zadaniu, które według mnie nie jest takie łatwe. Otóż musicie stworzyć własne, nadprzyrodzone zjawisko, które będzie tajemnicze, które będzie ciekawe i będzie oryginalne. Możecie to zrobić w jakiejkolwiek formie chcecie. Może to być w formie rysunku przedstawione, może to być w formie opowiadania i na przykład bohater, który z tym zjawiskiem się spotyka. Może to być zwykły opis w kilku zdaniach takiego zjawiska. Ja będę oceniać to na pewno pod względem oryginalności, ciekawości, yy, więc po prostu wezmę pracę, która mi się najbardziej spodoba. Pamiętajcie, że zwycięzca jest tylko jeden, czas macie do dwudziestego, powiedzmy, lipca, dobra, niech będzie dwudziestego lipca, yy, więc nie macie czasu zbyt dużo na to i oczywiście muszę wam też powiedzieć, gdzie macie wysyłać mi tę pracę. No więc niech to będzie mój fanpage na Facebooku, wiadomość prywatna. Ja tam e, wchodzę dość często, częściej, częściej niż na maila, sprawdzam te wiadomości, e, więc z pewnością to będzie dobry pomysł, żebyście mi tam te prace wysyłali. Oczywiście link do fanpage'a pojawia się wam tutaj na dole. E, no i oczywiście do dwudziestego lipca macie czas, potem e, odezwę się. Myślę, że nie będę robić o, osobnego filmiku e, o tym, kto zwyciężył, ponieważ to jest tylko jeden zwycięzca. Myślę, że wyniki ogłoszę na Facebooku, a tutaj na filmiku dodam najwyżej anotację o tym, kto wygrał. E, na Facebooku ogłoszę wyniki i na Facebooku również w wiadomości prywatnej będę pisać do osoby, która wygrała, żeby podała mi swój adres. To by było na tyle ode mnie. Pamiętajcie, jakieś własne nadprzyrodzone zjawisko w dowolnej formie opisane, byleby było ciekawie. Zobaczymy, jak wam się, jak wam to pójdzie. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.